Siemano widzowie, z tej strony Elzard i witam w kolejnym odcinku z Casedropa. Dzisiaj generalnie robimy sobie wielki test monet, bo troszkę się ich nazbierało. Pootwieramy kilka skrzynek, żeby dobić jeszcze trochę tych monet i otwieramy skrzynki za monety, czyli tak naprawdę za friko skrzynki, no bo monety się zdobywa po prostu za granie na stronkę C, więc bardzo spoko opcja. A was zachęcam, bo co odcinek z Casedropa możecie wygrywać skiny do użycia mojego kodu, bo z moim kodem elzard na start dostaniecie za darmo skrzyneczkę. Więc możecie sobie rolnąć darmową skrzyneczkę i mnie przy okazji wspieracie. Jeśli, jeżeli chcecie coś wbijać na stronkę, zapraszam. Dodatkowo kilka procent bonusu do doładowania dostaniecie. Tutaj, tutaj możecie doładować, jeżeli chcecie, tutaj właśnie możecie wpisać kodzik. Mnóstwo metod płatności, jakiś Blik, PaySafeCard, PayPal, skiny, S M S-y, wiele, wiele więcej. Eee, I co? Eee, I macie na stronce jeszcze dodatkowo dzienne bonusy, więc codziennie możecie sobie otwierać skrzyneczkę za darmo i sprawdzać, czy coś fajnego wam siądzie, więc to też jest super opcja, że coś takiego w ogóle jest opcja, coś takiego, bardzo fajne. No i co? I dzisiaj do wygrania macie dwa skiny, Deagle Szyna Świetlna e, i Deagle Oxide Blaze. E, co trzeba zrobić, żeby wygrać skiny? Łapka w górę, sub, komentarzyk. Fajnie mi się wbi na stronkę, ale oczywiście nie musicie. Pamiętajcie, że to odcinek, a my co? E, lecimy, porulujemy sobie trochę skrzynek, po prostu randomowych i polecimy za monetki, e, bo tych monetek troszkę już jest, sto trzy tysiące dokładnie aktualnie. No to troszkę, no troszkę potwieramy, no. Te skiny teraz nas mało interesują, bo ja tutaj już jestem, o, bardzo ładny drop. Ja tu już jestem głową w monetkach i tym, co nam dropnie za monetki, więc zobaczymy. Potestujemy też te skrzynie za monety, czy tam coś kryje się dla nas zajebistego, czy też e, może nie. No, mam nadzieję oczywiście, że, że tak, że oczywiście, że coś tam najlepszego jest, co może być. E, Okej, S K, Atomic. Bardzo tam tej S K nie widziałem swoją drogą w grze. W ogóle też bardzo spoko skrzynka. Bardzo fajnie nam dropi póki co. Pa, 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 pam, pam, parararam. A wy jak macie jakieś ogólnie ciekawe pomysły na filmy, to śmiało piszcie w komentarzach, a może jakiś film, e, który tytuł podaliście, pojawi się, a pewnie się pojawi, bo ja czy-, czytam wasze komentarze, więc e, czemu nie? Okej. Też ładny chyba dropik, nie najgorszy w sumie. Dobra, rolnimy sobie jeszcze z trzy razy i lecimy na skrzynię za monety, czyli coś, na co ja oczywiście tutaj e, czekam i mam nadzieję, że tutaj coś nam poleci e, fajnego oczywiście. Chciałbym zobaczyć coś, coś tutaj przyjemnego, co moje oczko ucieszy, że tak powiem. E, dobra, oj, tutaj Posejdony latają w ogóle, co tu się dzieje? Te Posejdoniki, jakby tutaj jakiś jeden powędrował w moje rączka, rączki, to ja bym smutny nie był, nie? Smutny bym nie był, ale wiecie, no. Zawsze byłoby fajnie, nie? Kolonia, frontside, okej, okej. Dobra, lecimy. sto szesnaście tysięcy, jeszcze trochę dobiliśmy tych punktów. Zacznijmy sobie na spokojnie, od brązów, po trzy brąziki za tysiaka. E, fajnie, jak coś tam poleci mocnego. O, byłoby super, ale oczywiście są to najtańsze, więc tutaj też nie ma jakichś oczekiwań wygórowanych, ale drop w sumie i tak jest ładny. Kurde, za, jak za monetki, powiem wam, że fajnie, fajnie to dropi. Okej, to dobry nawet drop jest, ja nie wiedziałem, że takie dobrze dropi.
Myślałem, że trochę słabiej, tak szczerze, ale okej. Okay. Drugie. Oj, ten, jakby ten frontside był, był, to bym lepiej ocenił. No ta druga, no już taka jak właśnie myślałem, że będą te brązowe wyglądać, ale pierwsza fajnie nam oddała, pierwsza fajnie nam oddała. Rolniemy sobie potem jeszcze dwa razy i przejdziemy sobie do srebrnych. E, goldowe chciałbym tak przynajmniej z dwa razy rolnąć. Więc tak. Jeszcze raz sobie rolnijmy. Zobaczymy, coś poleci, lecimy do e, silverów. Do silverków. Okej, ten Phobos, w sumie to spoko drop. Zawsze dziewięć zliczka to spoko już e, kwota jak na brązową. Dobra, go do silverów, pięć tysięcy. Tutaj są już no, droższe skiny, po trzy stówki nawet, więc fajna opcja takie coś zgarnąć. piętnaście koła, trzy takie skrzynki. Rolniemy tak z trzy razy i spróbujemy tutaj coś e, fajnego wygarnąć. Oj, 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 tutaj ta awka była, a oczywiście jest ten Elite Build. sześćdziesiąt jeden i sześćdziesiąt pięć złotych? Co ty gadasz? Za jedno otwarcie to jest sto dwadzieścia złotych. Za piętnaście koła monet. Ty, jakie te skrzynki za monety są O P! Nie chcę tutaj mówić, ale ty jak oddają, co jest? Brzmi teraz może dziwnie, ale jak to oddało te rolnięcie. Okej, no tutaj ten stan Battle Skirt, no też po dwa złote, ale ten stan Battle Skirt jakby był lepszy, tak cztery dyszki, bardzo fajne. Dobra, jeszcze jedno rolnięcie i lecimy do tych e, złotych. Poczekajcie, będziemy musieli, no jakieś sześćdziesiąt monet zdobyć, to stworzymy jakąś skrzynkę po prostu, żeby sześćdziesiąt monet, sześćdziesiąt dodatkowych monet mieć. I A W P Hyper Bestia, Boże! Powiem wam, jestem naprawdę pozytywnie zaskoczony tymi skrzy-, jestem pozytywnie zaskoczony. I to nam, mówię naprawdę. Spodziewałem się gorszych dropów, ale są... Ty, jeszcze tu glowsy wstrzy-, nie, już myślałem. Co jest, ale już to był mój dzień. Gdyby tu jeszcze glowsy poleciały. Oj, to ja dzisiaj mógłbym wszystko chyba, nie? Dobra, tu też po trzy, dwa razy sobie tak rolniemy. Tu już są kostki. Tu już są fajnie, że kostki, jakiś kołach, wulkan, e, A W P Boom, no mocne skiny tu są. Dobra, dwa rolnięcia nam mamy tutaj na złotych, więc postaramy się zdobyć coś naprawdę porządnego i coś fajnego. E, o kurde, te rolnięcie chyba takie jak porównując do srebrnych, to te rolnięcie słabe. Tutaj mógłby nam dużo, dużo coś lepszego powiedzieć. Tam srebrnych nawet lepiej nam dropło, więc póki co srebrne skrzynki jak dla mnie topka, ale gold, złote mogą się odbić w tym rolnięciu. E, za dziesięć koła jest jedna, no. Wymagam czegoś lepszego. Uwaga. Okej! To jest to, czego właśnie wymagam. U S P Printstream za trzysta prawie złoty, S K Mecha Industries za sto dwadzieścia i A W P Elite Build za stówę. No, to jest, to jest kosa. Właśnie z trzydziestu koła monet zrobiliśmy kosę. Boże, jak dzisiaj pięknie poleciało, widzowie. Więc co, zostawiajcie łapki w górę, subiki e, i co? I z... Pamiętajcie, są skin do wygrania jak co e, odcinki z openingów, więc co? To było tyle, kodzik elzard, trzymajcie się, cześć, cześć.